Witam Państwa. Nazywam się Tomek, jestem technikiem. Chcę Państwu przybliżyć produkty firmy Lapp Kabel od strony technicznej oraz montażowej. W tym celu powstał cykl filmów instruktażowych zgodnie z hasłem – dla tych, którzy chcą zrobić lepiej. W filmach tych poruszę zagadnienia, z którymi spotykacie się Państwo na co dzień. Jak skorzystać z poszczególnych narzędzi, jak poprawnie dobrać i zamontować dławnicę, peszel czy też złącze. Tymczasem udaję się do siedziby firmy Lapp Group w Polsce, gdzie odpowiem Państwu na szereg pytań, nawet tych jeszcze nie zadanych. Jeśli macie jakieś wątpliwości, zawsze możecie zadzwonić do wsparcia technicznego lub handlowców firmy, gdzie uzyskacie fachową pomoc. Niemniej zdarzają się takie momenty, gdy wątpliwości pojawią się, a pora dnia lub dzień wolny od pracy uniemożliwią swobodny kontakt. W takiej chwili zachęcam do zapoznania się z naszymi poradami, które są dostępne przez 24 godziny na dobę w internecie, za pośrednictwem strony internetowej www.lapptechnik.pl lub korzystając z ogólnie dostępnego kanału Lapp Technik umieszczonego na platformie YouTube. Teoria.
Praktyka.
Wiedza.
Doświadczenie.
Na potrzeby naszego cyklu Lapp Technik zbudowaliśmy małą instalację przemysłową. Mamy tu prawdziwą szafę sterowniczą, trasy kablowe oraz maszynę wyposażoną w silnik i prowadnicę kablową. W serii filmów szkoleniowych pokażemy, jak montować i używać poszczególne grupy przewodów. Przewody zasilające i sterownicze Allflex, przewody transmisji danych Unitronic oraz Etherline, a także światłowody Heatronic. Szczegółowo zapoznamy się z tajnikami budowy elementów montażowych dławnic Skintop, peszli Sylvan oraz złączy Epic. Całość oznaczymy etykietami FlexiMark. Zatem zapraszam do wspólnego odkrywania tajemnic instalacji elektrycznych razem z Lapp Technik, zgodnie z naszą dewizą – dla tych, którzy chcą zrobić lepiej.
Wolniej.
No właśnie, i to jest to, co nie ten.
Nie, ja poproszę Andrzeja, żeby otworzył może te
Drzwi nie nadążają. <laughs>